Cześć, przychodzę z porównywaczem dwóch antyperspirantów. I teraz słuchajcie, obydwa są Garniera, obydwa są mineralne. Jeden jest Invisible, drugi jest Action Control. Jeden jest 48 godzin, drugi 72 godziny. Przybliżę troszeczkę. I teraz słuchajcie, a propos, więcej opowiem o tym 48 godzin. Ja codziennie rano, biorąc kąpiel lub jak nie biorąc, bo zależy jak jest pogoda i czy mam więcej czasu, bo przeważnie kąpię się wieczorem już po całym dniu, ale rano mi się zdarza też wykąpać. Więc po codziennej, że tak powiem, toalecie rannej, to sobie smaruję pachy tym biało-różowym. Potem dopiero przed wyjściem do pracy się psikam dezodorantem, perfumami, co tam mam pod ręką i te, słuchajcie, perfumy, ten dezodorant po prostu się dłużej utrzymuje. Dlaczego? Dlatego, że po prostu niweluje zapachy, brzydkie zapachy, a skóra nawet po wykąpaniu, tak jak wiecie, ma tendencję do tego, że no, zaraz się kumuluje pod pachą i pachnie tak jak pachnie, czyli nieładnie. Więc to nam od razu niweluje i to jest bardzo dobry sposób. Wytrzymuje, nie wiem czy 48 godzin, na pewno 24 wytrzymuje na 100%. Nie zostawia żółtych plam na białych i białych plam na czarnych, bo już to przetestowałam, jest fantastycznym produktem. Delikatny zapach taki pudrowy, taki przyjemny zapach, tak jak no, ładny, ładny, delikatny zapach pudrowy, nie aromatyzujący, nie perfumowany, tylko taki delikatny. A ten drugi produkt, 72 godziny, on wytrzymuje 24 godziny, więc już tutaj jest na minusie. Tu jest napisane do 45 godzin. Wróć do 45 stopni. Tak, były upały, testowałam. Ten się bardziej sprawdza niż ten. I ten jest bardziej perfumowany. Też taki pudrowy zapach ma, ale jeszcze jakiś perfum tam dalej pachnie. Więc daje nam uczucie jeszcze takiego komfortu po smarowaniu pach, ale już brudzi nam czarne ubrania. Więc no, nie jest to przyjemne. I delikatnie się pod pachą roluje. Ten nie roluje się wcale, więc sami musicie sprawdzić pod własnymi pachami, czy to się u Was sprawdzi. U mnie sprawdził się ten rewelacyjnie, mniej pachnący, mniej wytrzymujący, a jednak bardziej na plusie. Ten tutaj wiele obiecuje, a ma to samo zadanie co to. Więc ja stawiam na biało-różowy i do niego wrócę. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.